Drodzy widzowie, zapraszam do wspomnień, ale zatkajcie uszy, naprawdę. Ała, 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 nie słyszę, nie słyszę, nie słyszę. Ale atomówki tutaj nie zobaczycie, ale za to zobaczycie Moaba w Modern Warfare trzy, w Modern Warfare trzy, w Modern Warfare trzy, Modern, Modern, Modern Warfare trzy. Nie, moje uszy. Call of Duty Modern Warfare trzy, Call of Duty Modern Warfare trzy, Call of Duty Modern Warfare trzy, Call of Duty Modern Warfare trzy. Jak ja mogłem tak mówić? Jak? Jak? A wiecie, co jest najlepsze? Że za czasów właśnie M W trzy, kiedy to grałem w M W trzy, kiedy wrzucałem gameplay na swój kanał z M W trzy, myślałem, że jestem jednym z najlepszych albo najlepszym graczem w Call of Duty w Polsce. Wow. Moaby. Jak? Haj, mało, wbijasz Moaby, wbijam Moaby z A C R-a, wbijam Moaby z M P siedem, wbijam Moaby z P P dziewięćdziesiąt, z najłatwiejszych broni w tej grze, które są ultra overpowered, przynajmniej M P siedem i A C R. Ja myślałem, że jestem najlepszym graczem w, w Polsce. What the fuck? Boże. I teraz naprawdę mówię całkiem poważnie. Myślałem wtedy tak, że wow, wbijam Moaby, jestem najlepszy, w ogóle wow, w ogóle nikogo, nie ma nikogo lepszego ode mnie. Nie, jesteś chujowym graczem, dopiero po trzech latach się o tym dowiedziałeś. Ale o tym yy, nie teraz, ogólnie tak chciałem yy, i troszeczkę inaczej rozpocząć. W ogóle ten filmik postanowiłem, że będzie troszeczkę inny, ponieważ yy, przez kamerkę do was będę tutaj korespondował i przy okazji omawiał temat gameplay, który właśnie teraz wam leci w tle. Jest to Call of Duty Ghosts KEM Strike, którego wbiłem jakiś czas temu z Remingtonka oczywiście na mapce Warhawk, jeżeli pamiętam, T D M. Zdziwiłem się, że tego Kema mi się udało wbić, bo przeciwnicy byli dosyć, może nie, nie byli koksami, ale nie byli też słabi. Byli tacy przeciętni, raszowali, wiedzieli, o co chodzi, zwracali uwagę na mapę, na kroki, na y, czaszki, y, na miejscu których y, zginęli przeciwnicy, fu, ich teammateci, tak. I tak dalej, i tak dalej, więc bardzo fajnie, że mi się udało Kema wbić tutaj. A temat oczywiście widzicie w tym momencie na ekranie. Coraz więcej przecieków e, pojawia się w necie dotyczących nowej części Call of Duty. Już wiemy, że na dziewięćdziesiąt dziewięć albo dziewięćdziesiąt pięć procent będziemy mieli remaster. E, właśnie czego? Nie wiadomo jeszcze, nie wiadomo. I ludzie mówią, o, na pewno będzie remaster Call of Duty cztery Modern Warfare, a drugi mówi, o, na pewno będzie remaster Call of Duty całej serii Modern Warfare, ponieważ tam nie ma w ogóle czwórki na końcu loginu i w ogóle jojojoj. A tak naprawdę gówno wiemy, więc nie podniecajmy się jeszcze, może tak tutaj zaproponuję, dlatego że jeszcze naprawdę sporo e, czasu zostało, może nie sporo, może już na targach E trzy, może wcześniej się jakieś informacje na ten temat pojawią. Tak czy siak na pewno będziemy mieli remaster Call of Duty e, którejś części z Modern Warfare, e, albo całej serii, albo jednej części, nie wiadomo właśnie jeszcze. To jest dosyć fajna informacja, chociaż szczerze powiedziawszy, jeżeli miałby być remaster Call of Duty cztery Modern Warfare, niezbyt bym się cieszył, ponieważ ta część z całej części Modern, całej serii Modern Warfare, jeżeli chodzi o multiplayer, najmniej mi się podobała, najgorzej mi się tam grało, mimo tego, że to była taka pierwsza część Call of Duty, od której zacząłem tak na, bar- na poważnie bardziej tak przykładać się do gry i tak dalej. E, mimo tego ta gra jakoś nie zawładnęła moim sercem do dzisiaj e, i to się nie zmieniło. Pamiętam, że później kupiłem M W dwa, e, bo C O D cztery mi się nie podobał. No i w M W dwa już grało mi się dużo lepiej, dużo bardziej mi się to wszystko podobało, cały ten system i tak dalej, rozgrywki, ale M W trzy do mnie przemówiło najbardziej, mimo tego, że to jest taka jakby najgorzej zbalansowana, najgorzej wykonana część Call of Duty z całej serii Modern Warfare, ponieważ tam, jak wiadomo, balans broni leży, połączenie leży, leżą perki, które są chujowo zrobione i inne tego typu rzeczy. Mimo wszystko ta gra jakoś miała coś takiego w sobie, że po prostu spędziłem w niej tysiąc dwieście godzin na pececie. Lol. No i dlatego e, wolałbym jednak remaster M W trzy, albo w ogóle całej serii najlepiej. Chociaż jeżeli chodzi o kampanię, to akurat C O D cztery, tutaj zgadzam się w stu procentach, był najlepszy. C O D cztery, kampania z C O D cztery na pierwszym miejscu, z M W dwa na drugim i z M W trzy na trzecim, przynajmniej w moim mniemaniu. E, jeżeli chodzi o nową część Call of Duty, czyli tą futurystyczną, która w tym roku ma wyjść, prawdopodobnie już tutaj są jakieś tam informacje, że ma się ona nazywać... E, o właśnie, jak ona miała się nazywać? Coś tam Warfare, ale co? Nie pamiętam, Boże. Tak czy siak, e, już są, były pogłoski, że e, to będzie Call of Duty Space Warfare, że będziemy w kosmosie, ale oczywiście nic nie wiadomo, nie wiadomo, czy to będzie Ghost dwa, czy to będzie jakieś coś tam Warfare, czy, czy po prostu to będzie coś całkowicie nowego. E, czekamy, ja tutaj nie będę się nastawiać ani pozytywnie, ani negatywnie, ani na remaster, e, jakiejś tam części Modern Warfare, ani na nową część Call of Duty, dlatego że em, mi zależy bardziej na tym, żeby się grało przyjemnie, żeby balans broni był dobry, żeby połączenie było dobre, żeby mapy były dobre, żeby spawny były dobre, żeby te wszystkie techniczne sprawy współgrały ze sobą, powiedzmy, tak na poziomie Ghosta. I ja będę zadowolony i nieważne wtedy, w jakich realiach gra będzie się toczyła, czy to będzie, e, kosmos, czy to będzie przeszłość, czy teraźniejszość, czy to będzie, nie wiem, e, lasy w Wiedźminie i będziemy się bili na miecze. Ważne, żeby rozgrywka była dobra, żeby się grało przyjemnie, tak jak się grało przyjemnie w, powiedzmy, M W dwa, tak jak się grało przyjemnie w M W trzy, jak grało się przyjemnie w Ghosta, jak grało się nawet te Black Ops dwa, powiedzmy, czasami się grało przyjemnie. E, Żeby grało się fajnie. To jest jedyne wymaganie, jakie mam. Już, już nie będę w ogóle tutaj ani spekulował w ogóle, że będzie futurystyczność, że nie chcę tej futurystyczności, bo to i tak będzie szło dalej do przodu, e, bo już jest ogromna rzesza Rzesza ludzi, którzy po prostu uwielbiają tą futurystykę, którzy kupują tą część Call of Duty, dlatego że ona jest futurystyczna. Po prostu jakby społeczność Call of Duty się już odświeżyła, zmieniła. Ci starzy gracze, którzy zaczęli grać właśnie od Koda cztery, M W dwa, M W trzy, już prawdopodobnie w większości odeszli, ponieważ im się nie podoba ta futurystyka i oni byli za tą teraźniejszością. I na ich miejsce właśnie przyszli nowi gracze, którzy no, kupują te futurystyczne części Call of Duty. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Tutaj ani nie traktujcie tego filmiku jako jakiś informacyjny materiał, ani jako, nie wiem, jakiś tam, jakąś tam zapowiedź. Po prostu chciałem tak o sobie pogadać do kamery, dawno tego nie robiłem, więc dlaczego by nie? Jutro lub pojutrze wrzucę gameplay, jeden z moich najlepszych live z Call of Duty, nie Call of Duty, z Battlefielda cztery, w którym wbiłem najwięcej zabójstw z, w, w ogóle historii mojej gry w tę grę F P S. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Napiszcie, co sądzicie o tym, tym sposobie prowadzenia komentarzy, że tutaj kamerka, ja tutaj gadam jakby do Was realnie, patrzę się na tą kamerę i, i do Was mówię po prostu. Mam nadzieję, że gameplaya mi starczyło. Był to K E M Strike z Remingtona R pięć na T D M-ie na mapce Warhawk w Call of Duty Ghosts. I chciałbym poznać również Wasze zdanie co do remastera Call of Duty jednej części z Modern Warfare. Napiszcie, która część byłaby dla Was najlepsza, jeżeli chodzi o remaster, czy wolelibyście remaster Koda cztery, czyli M W jeden, czy M W dwa, może M W trzy, czy wolelibyście może nową część Call of Duty, która wyjdzie w tym roku, futurystyczną, czy teraźniejszość, czy przeszłość. Ja bardziej, tak jak już mówiłem, bardziej wolę, żeby ta rozgrywka była przyjemna, niż żeby tam się skupiać na tym, czy ta gra będzie futurystyczna, czy nie, bo ona będzie futurystyczna na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobrze, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia, miłego e, weekendu i miłej majówki. Cześć!